Anna Rugowska, która za moment wykona swój ostatni skok. W poprzedniej próbie zbliżyła się do tej swojej życiówki, która wynosi 12,64. Anna Rugowska w ostatnim dziś skoku.
No, też naprawdę dobra próba Anny Rugowskiej. I poczekamy raczej w milczeniu na ten wynik. 12,64 przypominamy.
12,90, 12,90. Anna Rugowska z rekordem życiowym wygrywa konkurs trójskoczkiń do lat 20. Srebro dla Mai Borchardt 12,31. Brąz Gabriela Juszczak 11,88.
Anna Rugowska 12 cm od rekordu Polski Kamili Rywelskiej 13,02.
Robi wrażenie.
Robi wrażenie.
Maja Borchardt natomiast kolejnym medalem w kolekcji. Rok temu w Rzeszowie była trzecia zawodniczka Pomorza Stargard.